Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Dzisiaj w niedzielę prosto od Jana Bocheńczaka z M W G Giewont przyjechaliśmy do kolegi Mariusza Tempki. To nazwisko wiele razy już widzieliśmy właśnie na wspólnych gołębnikach, między innymi u kolegi Jana. Ale teraz zobaczmy, kolega tutaj ma pięknie położony gołębnik. O, ty go odstawiasz dopiero co, tak?
Tak, buduję tu dom i gołębnik.
Tutaj dom widzimy jest, ale zobaczmy, jakie piękne tutaj są widoki. Dzisiaj mamy wprawdzie taki dzień, że tragiczny jest, jeżeli chodzi o loty, bo już mamy informację u kolegi Krzysztofa, kiedy nagrywaliśmy rano film. Krzysiu tam czekał, ale jest chyba ma szesnaście gołębi z pięćdziesięciu coś, ale w oddziale też jest bardzo ciężko, duże straty są. Natomiast u was też jaki był lot? Ten sam, tak?
No, podobny kilometrażowo, też dwusetka, też ciężki lot.
Ale tutaj nie lecisz z tego gołębnika, nie, nie, tam u siebie.
Nie, nie, dopiero, dopiero będę leciał na młode.
Aha, do, dopiero na młode, natomiast tam też są ciężkie straty, duże znaczy w...
Bardzo, tu w oddziale maków, y, sąsiedni oddział, oddział Lipowej.
No, a my tu przyjechaliśmy do kolegi Mariusza wziąć gołębie, które będziemy na Babią Horę wieźć. My już tam byliśmy dzisiaj na Babie Horze. Jedne zawieźliśmy, jedne zabraliśmy stamtąd, zawieźliśmy do Jana, a teraz wracamy i mamy tutaj, popatrzmy, tu już mamy kilka gołębi wybranych. Chcesz jakiegoś pokazać, Mariusz?
Może białego?
To pokażę tego białego, tak, od razu. O, tutaj zaraz dobierzemy do sześciu sztuk, bo idą na Babią Horę. I to, to jest z czego pamiętasz pochodzenie?
Tak, pamiętam. Piąty był na Giewoncie z finału. Y, nie, babcia.
Ojciec, tak? Babcia?
Piąta z finału, piąty as z mojej takiej podstawowej linii.
Linii, a rodzice jeszcze jacy są inni?
To od Dominika Palarskiego z takiego Nacjonala jeden, a z drugiej strony y, chyba był od Mielczarka, z Olimpijczyka.
Jeden, tak, tak, no. Mhm.
To jest ten, każdego pamiętam.
Też widać tak znane hodowle. Dobrze.
No.
O, mamy tych gołębi, mówię, na razie cztery. One za chwilkę pojadą do Jeleśni, tam zostawimy i...
Ten jest dziecko, y, matka, y, siostra wygrała tego Krakusa sześćset u Tomka y, z Koby i drugiego siostrę mi dał y, tego zwycięzcy, którego Tomka serdecznie pozdrawiam z Koby.
Mhm. Mhm. O właśnie, do Tomka może chyba podjedziemy jutro, bo będziemy mu na jego rywalizację też wieźć gołębi od Krzyśka Mrowieca, to tam Mrowcy, to tak
I też Tomkowi szykuję tam trzy sztuki na tą jego y, ligę, czy jak się to nazywa.
yy, ligę czy coś takiego. To wspólny gołębnik taki mały ma. A powiedzmy taką rzecz jeszcze, yy, taką dał na obrączkach yy, Koba.
Specjalne obrączki daję. Kobalik.
To są tak Koba, takie gołębie. I teraz jeszcze powiedzmy, tutaj yy, lotować będziesz w oddziale, bo nie powiedzieliśmy, zer, maków to jest zero dwadzieścia cztery, dobrze, to byśmy wiedzieli.
Y, Maków zero dwadzieścia cztery. Pozdrawiam Maków i Lipową.
Dobrze. I Lipową, tak, dobrze.
I zawodowca Krzyśka, bo umie z młodymi robić. Miał drugiego gołębia w Polsce i jedenastego albo dwunastego, czternastego.
czternastego. To był, ta właśnie mówiliśmy, to był oryginał Wójcicki siedemdziesiąt cztery i oryginał Paterak Petryszyn sześćdziesiąt szesnaście.
Tak. Jest fachowiec do młodych.
Tak, to było piąte miejsce w Europie ten jeszcze miał, a ten czternasty, no niestety on już nie, nie był na wystawie europejskiej.
Tak. Obiecał, że mi do, zdradzi tą receptę na te młode, jak się to leci.
No jak w innym oddziale lecisz, to może tak zrobi, no.
No, mam nadzieję, że słowa dotrzymi.
Dobra, ale popatrzmy, odwiedzimy tu na pewno ma Mariusza kiedyś, jak będzie lato, bo będzie piękna pogoda. Dzisiaj właśnie tak jak jechałem od Jana, musiałem przez te góry tam część wyżej, on troszeczkę ma położony gołębnik, przejeżdżać, to tych mgły były dużo i tutaj widzimy w pełnym krasie, że tu na dole tych mgieł nie ma, ale u góry wszystko jest tak, no i gołębie muszą niestety w takich warunkach tu lecieć u was.
No tu jest ciężko, muszą być
I to jest tragedia.
Dobrze. Także na razie dziękujemy. Bardzo życzymy powodzenia na tym nowym miejscu. Tutaj zobaczmy, gołębnik jest budowany, ale tutaj Mariusz ma swój tartak, to bez problemu ten materiał ma i szybko będzie na pewno go stawiał. Także na razie dziękujemy, do zobaczenia. Pozdrawiamy wszystkich hodowców i hodowczynie.
Dobry lot.
Dobry lot.